Witam serdecznie. To jeszcze raz ja, Elmi. Dzisiejsza nasza lekcja wielokulturowa będzie, będzie druga część o Somalii. Mam nadzieję, że korzystaliście z tej pierwszej części, którą już nagrywaliśmy. Dzisiaj będziemy troszeczkę opowiadali o język somalijski i różne ciekawe rzeczy, więc zapraszam. Język somalijski to jest język z grupy języków kuszyckich, z rodziny afroazjatyckiej. Alfabet mamy łaciński. Ciekawe, prawda? Bo niektórzy ludzie myślą, że skoro Somalia jest krajem muzułmańskim i ludzie mówią po arabsku i tak dalej. Nie. W Somalii mówi się po somalijsku. Mamy swój własny język. Jak widzicie, nasz alfabet jest łaciński, jak wasze, jak na przykład europejski, tylko że kolejność literek odpowiada kolejność alfabetu arabski, więc mamy trochę wspólnego coś z arabskiego, prawda? Nie piszemy po arabsku, po łacińsku, tylko kolejność literek odpowiada kolejności alfabetu arabski. Bo my e, zaczynamy właśnie od ba, tak? E, spółgłoski. Spółgłoski mamy osobno, a samogłoski mamy osobno. E, tutaj są niektóre na przykład spółgłoski są bardzo ciężkie dla Europejczyków, bo to są gardłowo, na przykład da, na przykład da, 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 tak? Tak samo tutaj mamy a, a, tutaj mamy h, tak? Więc to są troszeczkę bardziej ciężko dla Europejczyków wymawiać takie spółgłoski. Ale to są bardziej arabskie, wyglądają, bo tak samo mamy literki, spółgłoski mamy tak samo litery jak arabski, tylko pisemny po łacińsku. Druga rzecz jest tak, że samogłoski mamy osobno. Tutaj mamy na przykład A, E, I, O, U. I tutaj mamy trochę dłuższe, te same e, samogłoski, tylko trochę dłuższe. Na przykład tutaj mamy A, E, I, O, U. Więc w zależności jak piszemy, jeżeli piszemy Z tymi samogłoskami mowa będzie troszkę dłuższa. Na przykład maalin wanaagsan. Maalin wanaagsan. Więc posłuchajmy tutaj. Tutaj mamy dwa A, prawda? I tutaj będzie trochę dłuższe. Nie mówimy malin, tylko maalin wanaagsan, bo tutaj mamy dwa A. To po polsku znaczy dzień dobry. Więc, szanowni Państwo, przywitam dzisiaj z Wami maalin wanaagsan. Tak samo jak tutaj habeen wanaagsan, czyli dobry wieczór po polsku. Więc jak Państwo słyszą, tutaj jest trochę dłuższy. Tak? Nie mówimy haben, tylko haben. Bardziej melodyjny. Wanaagsan. Nie mówimy wa, tylko wanak, wanaagsan. W tym języku mówi, mówi prawie dwanaście milionów ludzi, ale oprócz tego mniejszości narodowe, które mieszkają we wschodniej, na przykład Etiopii, czy Dżibuti, czy Kenii, mówią tak samo język somalijski. Więc ponad czternaście milionów ludzi mówi język somalijski. To nie jest mało, bardzo dużo ludzi mówi po somalijsku. Cała Somalia, język somalijski to jest język oficjalny, urzędowy. Chociaż dialekty czasami się różnią, to w zależności gdzie ludzie mieszkają, znaczy na południu czy na północy. W zależności gdzie ludzie mieszkają, troszeczkę różni się dialektów, ale język somalijski to jest tylko jeden. Somalia to jest taki specyficzny kraj, gdzie cały kraj ludzie mówią po somalijsku. Cały kraj ludzie są muzułmanami i mamy takie same kultury. Niezależnie gdzie mieszkamy. Jak mówiłem, cały czas powtarzam, to w zależności gdzie ludzie mieszkają, może się okazać, że dialekt może być troszeczkę inny.